Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska. Jesteśmy w Warszawie w garnizonie sztuki podczas trzeciej edycji Incredible Summit. Ze mną w naszym studiu jest tym razem Damian Góral, trochę Sales Agency, trochę DealMe.
Dokładnie tak.
O niuansach sobie porozmawiamy zaraz, natomiast być może pamiętacie, jeżeli nie pamiętacie, to wam przypomnę, podczas zeszłorocznej edycji również mieliśmy wywiad z Damianem. Opowiadaliśmy wam wówczas, że miał świetnego pitcha, który zachwycił samego redaktora naczelnego. Pamiętam, że przyszedł do mnie po tym wystąpieniu i powiedział, że fajny młody chłopak, warto z nim pogadać. I, i wtedy w naszym studio ogłaszałeś też rundę finansową w wasz projekt, sześćset tysięcy złotych, jeśli dobrze pamiętam.
Tak. Tak.
Yy, więc takie pytanie otwarciowe, trochę pewnie metafizyczne. Gdzie ty jesteś po tym roku, od tamtego wydarzenia, od tamtego startu?
To jest fajny, fajne pytanie, ponieważ można sobie odkreślić ten, ten, ten rok i rzeczywiście sprawdzić, co się, co się udało. E, Cały czas Sales Agency funkcjonuje jako agencja sprzedażowa i, i tutaj rozwinęliśmy się, jeśli chodzi o ilość klientów i, i sposób wykonywania usług outsourcingowych w outsourcingu sprzedaży. No i wykorzystaliśmy fundusze na zbudowanie platformy dla sprzedawców, dzięki której będziemy mogli zlecenia, które przyjmujemy dla Sales Agency, zlecać freelancerom, e, handlowcom, którzy, którzy będą mogli takie zlecenia realizować handlowe. Czyli mamy platformę, która jest marketplace'em dla e, freelancerów, handlowców. To nam się udało zbudować. Dzisiaj e, na moim laptopie jest już gotowe M V P. E, w ciągu kilku dni będziemy to, to M V P już pokazywać światu, więc dzisiaj zbieram feedbacki. E, no i tak, zrealizowaliśmy.
I, i jakie są te pierwsze feedbacki?
E, pierwsze feedbacki są takie, że jest bardzo ładna aplikacja.
To o, o mnie też tak mówią, że jak nie mają czego dobrego powiedzieć, to mówią bardzo miły albo bardzo ładny, więc...
E, tak, więc no, my lubimy ładne rzeczy, więc cieszymy się, że jest, że jest ładna. Natomiast rzeczywiście takim feedbackiem, który, z którego się cieszymy, no to jest to, e, że osoby, z którymi rozmawiamy, mówią, że ma to sens. Ma to sens pod kątem takim, że wszyscy mówią, że budowanie działów handlowych jest drogie, e, że znalezienie specjalisty w danej branży czy w danym sektorze jest trudne, z-, zajmuje czas. Dzięki takiej platformie możemy zrobić to dużo szybciej. Jesteśmy w stanie zmapować, e, fri-, handlowców i dostosować i dobrać ich do, do danych zleceń czy do danych branż. I to jest nasza, nasza zaleta, e, ponieważ przez lata pracy, e, w agencji sprzedażowej właśnie tego się nauczyliśmy, jak to łączyć.
Mhm. To żeby tak na konkretnych przykładach porozmawiać i też być może na przykładzie My Company Polska, no załóżmy, że my jako magazyn chcemy pod kątem sprzedażowym otwierać sobie nowy sektor, dajmy na to beauty. I rozumiem, że my nie musimy na przykład zatrudniać do zespołu sprzedażowego osoby, która ma w tym doświadczenie, tylko możemy się do was zgłosić i wy nam wytypujecie takiego freelancera konkretnie do tych projektów.
E, dokładnie tak, czyli, e, chcąc sobie przetestować nowy segment beauty, e, nie używając własnych zasobów, możesz zarejestrować się na takiej platformie, zgłosić się My Company do tej platformy i przechodzisz przez taką podstawową ankietę, w której definiujemy, Z jakiej branży jest twój produkt, czyli to jest branża medi- mediowa, tak? Dobrze mówię? Mediowa? Czy medi- mediowa?
Mediowe, może być, tak.
E, branża mediowa. Definiujemy sobie sektor, do jakiego chcemy dotrzeć, czyli to jest ten sektor beauty i definiujemy sobie podstawowe informacje na temat tego, z kim ty chciałbyś porozmawiać z tego sektora, czyli kto jest dla ciebie tą buyer personą, słynną w startupach.
Mhm. Mhm.
E, w momencie, w którym podasz takie podstawowe informacje, stworzy się profil twojej firmy i profil kampanii, którą chcesz zrealizować, czyli kampania dotarcia do nowego segmentu i na przykład umówienia spotkania z daną buyer personą. Wtedy aplikacja dobiera dla ciebie odpowiedniego freelancera, który ma doświadczenie z danym produktem, może pracował w, kiedyś w domu mediowym, może pracował kiedyś w magazynie. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest ten sektor, czyli ktoś, kto ma doświadczenie w sektorze, w sektorze beauty. Więc dzięki temu możemy zmeczować teraz twoją firmę z freelancerem i udostępniamy ci narzędzie do tego, żebyś mógł takim freelancerem, jego pracą zarządzać.
Mhm. Mhm.
Czyli żebyś widział, e, z kim się kontaktuje, e, jakie kontakty dla ciebie pozyskuje, e, kiedy umówi spotkanie, no to masz pełne informacje na temat tego, co to jest za spotkanie, żebyś mógł się do niego przygotować. E, więc wykona dla ciebie te, te działania otwierające drzwi do tego nowego, nowego segmentu.
Mhm. I jaki jest model rozliczeniowy z tymi freelancerami? No, załóżmy, że on, no nie wiem, umówi mi dziesięć spotkań i otworzy te drzwi, ale ostatecznie nic nie sprzeda. Rozumiem, że ja i tak jestem zobowiązany, żeby mu zapłacić. Nie, nie płacimy od efektów, czyli od sprzedanych rzeczy.
Tutaj e, to jest bardzo ciekawe też pytanie i bardzo ciekawe zagadnienie, dlatego że rozpatrujemy to przez pryzmat inwestora, który ma pewien produkt, ma, y, którą oferuje do pewnego segmentu, więc on podejmuje decyzję, że inwestuje w to, żeby dotrzeć do tego segmentu. E, więc w momencie, w którym ja zlecam taką kampanię wychodzącą na DealMe, to to podejmuje tą decyzję, że ja chcę zainwestować w tą kampanię.
Mhm.
Trochę jak na Google Ads. Na Google Ads chcemy wykonać jakąś kampanię reklamową, więc musimy zasilić budżet kampanii i tą kampanię realizujemy. I płacimy za jakieś kliki, natomiast nie mamy na samym końcu takiego potwierdzenia, czy my coś sprzedamy, czy nie.
Mhm.
Bo jest tutaj pewna praca do wykonania. I tutaj jest podobnie, czyli jest pewna opłata subskrypcyjna za utrzymanie tego zespołu, który będzie to wykonywał, czyli tak, i taki powiedzmy customer success, żeby zespół wewnętrzny DealMe mógł ci pomóc w tym, żeby ten freelancer dowoził te wyniki.
Mhm.
Definiując ten twój segment i buyer personę, freelancer będzie umawiał te spotkania. Więc jeżeli ty zdefiniowałeś, jakie spotkania konkretnie cię interesują, to z twojego budżetu na kampanię wychodzącą będzie ściągane, ściągana dana kwota yy, za umówione spotkanie. I później co z tym spotkaniem zrobisz?
Mhm.
Czy rzeczywiście My Company stanie na wysokości zadania w branży beauty? No to już jest później zadanie yy, twoje.
Mhm. Mhm. Okej.
W jaki sposób twoim zdaniem działy sprzedażowe będą zmieniane przez rozwój nowych technologii, a głównie przez sztuczną inteligencję, bo o niej się teraz najwięcej mówi? No bo każdy sprzedażowiec powie, że sprzedaż to przede wszystkim relacje, a wydaje mi się, że algorytm na ten moment przynajmniej w żaden sposób tych, tych relacji nie jest w stanie budować, więc chyba to jest taka jedna z nielicznych branż, która jest totalnie odporna na, na tę rewolucję A I.
Tak. No i tam jest też bardzo dużo do zrobienia, dlatego jesteśmy właśnie w tej branży. E, no ja to widzę w ten sposób. Powiem to tak, jak to powiedziałeś, jak to mówią handlowcy, że te relacje są bardzo ważne i, i ja się z tym zgadzam, więc bardziej powiedziałbym, że e, nowe technologie i A I będą optymalizowały tą pracę sprzedawcy, czyli jeden sprzedawca będzie w stanie zrobić dużo więcej. Ten cały etap przygotowania się do sprzedaży, tworzenia strategii go-to-market, e, nawet właśnie definicji tych buyer person, do kogo my chcemy dotrzeć, analizy konkurencji.
Mhm.
E, to są takie elementy, które dzisiaj będą zajm- dzisiaj zajmują dużo mniej czasu. Natomiast e, na końcu e, ta relacja, człowiek, który wychodzi do człowieka, telefon do, do klienta, krótka rozmowa, próba y, postawienia się w butach klienta, no to są elementy, które mam nadzieję jeszcze długo nie będą zastąpione przez, przez A I.
Mhm.
Chyba że po drugiej stronie zakupowej też już będzie A I.
No, podobno powinniśmy rozwijać kompetencje w zakresie komunikacji maszyna i maszyna, a nie maszyna i człowiek, ale to jest temat na inną dyskusję. Okej, naj-, najważniejsze punkty na waszej roadmapie na najbliższe miesiące. Powiedziałeś, że, że M V P niedługo zostanie pokazane światu. Jesteście na etapie zbierania feedbacku. Co dalej?
E, tak, no przede wszystkim skupiam, skupiamy się e, na klientach i na tym, jak klienci korzystają z tej aplikacji. E, oczywiście już takie testy, to się chyba nazywa testy alfa, e, w, z naszymi klientami agencyjnymi już przeprowadzamy i zbieramy tą informację, w jaki sposób oni tej aplikacji używają, jak też freelancerzy tworzą te konta, jak dopasowywać odpowiednio te, te, te osoby. No i skupiamy się też oczywiście na tym, żeby te zlecenia były realizowane, bo oczywiście te, na tym klientowi zależy najbardziej, żeby on te spotkania miał umówione, żeby one były wartościowe, żeby te leady, które na przykład są generowane, one były kaloryczne, żeby na końcu rzeczywiście za tym klient dostał jakąś korzyść, a nie tylko możliwość doborów jakiegoś freelancera. Więc na tym się skupiamy i oczywiście pracujemy nad produktem. Dzisiaj w dużej mierze taki customer success robimy naszym, naszym zespołem, natomiast chcemy to też cyfryzować i taka roadmapa rozwoju produktu to jest dobudowanie narzędzi do zarządzania zdalnym zespołem handlowym właśnie poprzez, poprzez tą aplikację.
Mhm. E, dobrze, to tak na zakończenie, bo rozpocząłem ten wywiad od, od pytania, <clears throat> podsumowania tego minionego roku, kiedy ostatni raz rozmawialiśmy. To pytanie może trochę coachingowe, ale być może fajnie nam zamknie taką klamrą kompozycyjną. Gdzie się widzisz za rok? W sensie, kiedy my porozmawiamy przy okazji czwartego Incredible Summit, co byś chciał, żebyś mógł wtedy powiedzieć?
Że, że jest dużo więcej klientów. <laughs> E, oczywiście fantastycznie będzie, jeżeli tutaj się rzeczywiście pojawi i będziemy mogli sobie porozmawiać, to to już będzie fajny sukces. E, ale no, klienci. Myślę, że ja reprezentuję sprzedaż i, i jakby skupiamy się wokół branży sprzedażowej i, i narzędzi dla sprzedaży. No więc życzyłbym sobie po prostu tego, żeby tych klientów i tej sprzedaży było jak najwięcej. E, bo jeżeli ona będzie, no to będziemy rozwijać produkt e, dużo szybciej, dużo bardziej dynamicznie i będziemy zbierać też te feedbacki e, od klientów, no bo bez nich to będzie ciężkie.
Jeżeli nie uda ci się z jakichś powodów dotrzeć na Incredible Summit, to obiecuję tobie, obiecuję widzom, że odnajdziemy cię za rok, gdziekolwiek będziesz, więc y, sprawdzimy to, co powiedziałeś dzisiaj y, za trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Bardzo dziękuję ci za rozmowę. Damian Góral.
Przyjmuję wyzwanie. Dziękuję.